Cześć, nazywam się Darek Kraśnicki i w dniu dzisiejszym pokażę Wam e-maila, którego dostałem od YouTube'a. A mianowicie na jednym filmów ktoś siebie rozpoznał i zgłosił skargę dotyczącą naruszenia jego prywatności. No tak szczerze mówiąc, nie ma zbyt wielkiego pola manewru, ponieważ YouTube tutaj zaleca, żeby w ciągu 48 godzin podjąć jakąś akcję, prawda? Czyli możemy, jeżeli usuniemy rzekome naruszenie witryny w ciągu 48 godzin, zgłoszona skarga zostanie zamknięta i powołują tutaj się na swoje wytyczne dotyczące prywatności. Akuratnie ten konkretny filmik dotyczył mojego pobytu w jakiejś knajpie w Świnoujściu, no, gdzie niechcący skrytykowałem kwaśne piwo i niesmaczną rybę i przypuszczam, że było to solą w oku właścicieli i zgłosili skargę dotyczącą naruszenia prywatności. No, pytanie, czy się troszeczkę pieniaczyć z tym YouTube'em, czy nie. No, raczej odradzam. Wytyczne są tutaj dosyć, wytyczne dotyczące ochrony są tutaj dosyć poważne, dosyć poważnie traktowane, no, zalecają nawet w pewien sposób ustąpić, no, jeżeli nawet jesteśmy przekonani do swojej racji, czyli przysyłając filmy w przyszłości, pamiętaj, nie należy publikować zdjęć i informacji innych osób bez ich zgody. No, poniekąd daje to jednak furtkę dla tych innych osób, no, żeby pod pretekstem ochrony swojej prywatności, no, usuwać Twoje filmy. Także ja w tym przypadku po przeanalizowaniu sprawy ten film usunąłem. Zbyt bardzo zależy mi na koncie YouTube, żeby przez jakiegoś tam jakąś knajpę w Świnoujściu i moją rację, no, mieć po prostu usunięte konto. Natomiast jeżeli masz inną koncepcję, jeżeli uważasz, że masz rację, i zostawiasz ten film. Jeżeli przeszedłeś taką procedurę, to zapraszam Cię do komentarzy na stronie wideomarketing.pl. Także mówił Wasz Darek Kraśnicki z Wrocławia. No niestety wraz z popularnością kanału wiąże się także pewna liczba skarg, czy jakichś innych domniemanych naruszeń czyichś praw.